I będziemy skakać do niego. <laughs> Robota o taka. Szybka lapą. Ale to jest w ogóle zaskakujące, że ani straż miejska nie przyjechała, ani jeszcze nic. O kur... <laughs> O! Idą się kąpać w basenie. <laughs> Już ekipę zwołaliśmy. Tararararararam. O! Dla mnie bajer taki, że to szok, nie? Uwaga, uwaga, uwaga. Dino jest pompowany. Proszę go uchwycić. Po, pompuj, Dino. <laughs> Jezioro nie chciało do nas przyjechać, my przyjechaliśmy w jeziorem. Jakaś lambada. Chcecie, chcecie piłeczkę? Weźcie sobie. Proszę Państwa, <laughs> to było niekontrolowane.